Co cię najbardziej zaskoczyło w dzisiejszych czasach? Nie ma biedy, a jest po prostu lepiej. Czy uważasz polski naród za bohatera?
Oddawali swoje mieszkanie.
Co myślisz, czy to byłoby zaskakujące dla Polaków?
Polska zawsze kwitła.
Dzień dobry, jestem Aleksandr, witam wszystkich na swoim kanale i dzisiaj mam u siebie w gościach bardzo znaną osobę i przede wszystkim bardzo dobrego człowieka. To jest Ruslan Poland. Dla kogoś jest Ruslan Poland, a dla kogoś po prostu Ruslan.
Cześć wszystkim. Zazwyczaj ja prowadzę wywiady i dzisiaj bardzo jest dla mnie niespodzianka, że Aleksander mnie zaprosił na swój kanał. Mam nadzieję, że u niego wszystko się uda i będzie wspaniały, fajny kanał i bardzo interesujący.
Dziękuję, że przyszedłeś na mój kanał i dzisiaj chciałbym Ruslana zapytać kilka pytań, co on sądzi o Polsce. I pierwsze pytanie będzie: Ruslan, dlaczego postanowiłeś przyjechać do Polski?
No, ogólnie też opowiadałem tą historię. Ja nie planowałem przyjechać do Polski, przyjechałem do Polski 5 lat temu. Po prostu, nie wiem, tak się zdarzyło. U mnie tutaj przyjechała koleżanka, pracowała tutaj 2 lata, też zapraszała mnie. Nie wiem, po prostu chciałem zmienić życie, spróbować coś nowego w swoim życiu, bo przecież też myślałem, że w Ukrainie ja będę mógł wrócić kiedykolwiek, a w nowym kraju nigdy jeszcze nie mieszkałem i to będzie fajna możliwość zacząć życie od zera, spróbować coś nowego. Dlatego postanowiłem wyjechać, spróbować.
Dobrze, bardzo dziękuję. A powiedz mi jeszcze, co cię najbardziej zaskoczyło w Polsce?
Co najbardziej zaskoczyło w Polsce? Kiedy przyjechałem do Polski, to zauważyłem, że tutaj jest bardzo czysto. Zaskoczyli mnie też drogi. Zaskoczyło, że tutaj bardzo dużo wiatraków, że tutaj wszystko było bardzo ładnie, porządnie. Tak naprawdę nie powiem, że w Ukrainie też mamy syf, ale w Polsce naprawdę tutaj jest wszystko uporządkowane i to naprawdę mnie zdziwiło. Też był transport zadbany, trolejbusy, autobusy, też dla mnie to było niespodzianką.
Tak, i ja to potwierdzam, bo na przykład jeżeli wziąć nawet do porównania Niemcy, to tam byłem w Niemczech i w Polsce jest o wiele, o wiele czyściej i jest uporządkowane tak wszystko, że nawet po prostu, że ja to potwierdzam wszystko, co powiedziałeś.
Mhm. A co tobie się nie spodobało w Niemczech?
No wiesz, po prostu, że wszędzie jest bardzo brudno.
Mhm.
Dużo śmieci leży po całej ulicy. Czyli no naprawdę takie coś, że niby jest bogaty kraj, a nie mogą nawet wydzielić <laughs> jakąś część pieniędzy, żeby po prostu było czysto.
A dużo bezdomnych tam, bo słyszałem, że dużo bezdomnych.
Bardzo dużo jest bezdomnych i to naprawdę to są młodzi osoby, którzy śpią na ławkach i
I mogą pracować, tak?
no właśnie.
Czyli oni nie są stari, tak?
Nie są starzy, to są młodzi ludzie, którzy naprawdę mogą iść do pracy i zarabiać na siebie i na swoje rodziny. A po prostu, że jak powiedział jeden polski sportowiec, że w dzisiejszych czasach nie ma biedy, a jest po prostu leń. I to jest taka prawda.
Tak, to jest prawda.
Dobrze. Dziękuję bardzo, Ruslan, za odpowiedź i powiedz mi proszę, przez te 5 lat, co mieszkasz w Polsce, co możesz powiedzieć o Polakach i o polskim narodzie?
Mhm. No, ogólnie też dużo opowiadałem o tym, kiedy przyjechałem. Ja poznałem dużo ludzi z Polski, Polaków, tak, i jestem bardzo z tego zadowolony. Przez to nauczyłem się języka polskiego i też dużo ludzi mi pomagało z Polski znaleźć pracę, mieszkanie, cały czas mnie wspierali i ja bardzo dobrze odnoszę się do Polski, do Polaków, bardzo chcę tutaj żyć, zostać i uważam, że Polska to jest mój dom, także ja nie mam złego opinii o Polakach.
Mhm. Mhm. Dobra, a powiedz mi proszę, czy czujesz siebie Polakiem?
Tak naprawdę nie czuję się przez to, że ja jestem Ukrainiec, urodziłem się w Ukrainie. Tak, ja bym chciał urodzić się w Polsce albo w innym kraju, ale ja urodziłem się w Ukrainie i jestem Ukraińcem. I myślę, że to się nie zmieni, bo jednak większość swojego życia ja mieszkałem na Ukrainie 20 lat, także ja uważam, że jestem Ukraińcem.
Mhm. Tak, dziękuję ci bardzo. A jeszcze zadam dla Ruslana takie pytanie, czy Ruslan, czy nie żałujesz, że nie przyjechałeś do Polski wcześniej? Na przykład o kilka lat wcześniej.
Też myślałem o tym i tak naprawdę nie przez to, że ja zdążyłem na Ukrainie skończyć studia, a w Polsce kończę studia, kiedy miałem 26 lat, ja skończyłem, kiedy miałem 20 lat. Także nie żaluję, bo też na Ukrainie miałem znajomych, przyjaciół, rodzinę i spędziłem z nimi wystarczająco czasu, żeby przyjechać do Polski i przyjechałem dojrzały. I z tego się cieszę, także nie żaluję, że nie przyjechałem wcześniej.
I to jest najważniejsze, kiedy człowiek naprawdę nie żałuje o tym, co zdarzyło się w jego życiu. Powiedz mi jeszcze, czy jest duża różnica w kulturze pomiędzy Polską a Ukrainą?
A różnicy tak naprawdę nie, ja nie odczułam różnicy, tylko to, że my jesteśmy prawosławni, większość tak, a Polacy są katolicy, ale tak ogólnej różnicy ja nie odczułam.
Mhm.
Uważam, że my jesteśmy bardzo podobni tak naprawdę.
No tak, bo przecież słowiańskie narody i tutaj mamy blisko, blisko granicy i to wszystko bardzo, bardzo jesteśmy podobni.
Tak, tak. No.
I to nas prawdopodobnie łączy.
Łączy.
Ruslan, a czy uważasz polski naród za bohaterów, że w taki ciężki czas Polski naród podał nam rękę?
Zdecydowanie tak, przez to, że naprawdę Polacy nam bardzo pomogli w takie trudne czasy i naprawdę jestem wdzięczny i cała moja rodzina i myślę, że większość Ukraińców są wdzięczni, bo Polacy naprawdę bardzo pomagali, nie tylko jakimiś rzeczami, produktami, też oddawali swoje mieszkanie, też ktoś pomagał znaleźć pracę, także ja jestem bardzo wdzięczny i naprawdę uważam, że Polacy są naprawdę bohaterzy.
I ja chcę też to podkreślić, że i od siebie bardzo podziękować Polakom wszystkim, którzy po prostu podali nam rękę w taki trudny czas, bo Polska to jest pierwszy kraj, który otworzył swoje granice dla ukraińskiego narodu. Bardzo wam za to dziękujemy. Ruslan, a jak skończy się wojna, co byś chciał zrobić dla Polaków?
Tak naprawdę ja bardzo bym chciał, żeby Polacy zwiedzili Ukrainę, żeby oni poznali naszą przyjaźń, jak my jesteśmy gościnni, wszyscy znają, że Ukraińcy są bardzo gościnni, żeby my ich zaprosili do swoich miast i zrobiliśmy ogromne stoły, mogliśmy z nimi wypić piwka, wódki.
Ukraiński bimber. <laughs>
Tak, żeby po prostu, żeby oni do nas przyjeżdżali i spędzali więcej czasu na naszej pięknej Ukrainie.
Tak, dziękuję. Dziękuję bardzo i na pewno myślę, że to na pewno musi się zdarzyć. A ja bym chciał jeszcze, kiedy skończy się wojna, żeby zaprosić wszystkich Polaków na Ukrainę i zrobić dla nich miesiąc darmowych wakacji na terenie całej Ukrainy i do tego jeszcze darmowe wyżywienie. Co myślisz, czy to byłoby zaskakujące dla Polaków?
Tak, to po pierwsze, a po drugie, że oni naprawdę tego zasłużyli, bo puścili nas do swoich mieszkań, do swoich domów, także to najmniejsze, co my możemy zrobić dla naszych braci Polaków.
Ja też tak uważam. No i tak na koniec tego filmiku, co byś, Ruslan, chciał powiedzieć? Bo to jest tak naprawdę, ja uważam, że Polacy to po prostu jest bracki naród dla nas. Możliwe, wcześniej tego nie mówiłem, nie odczuwałem tego, ale ostatnim czasem to ja uważam, że bliższych narodów dla nas nie ma.
Tak, ja też tak uważam. Polacy pokazali naprawdę, że oni najbliższy nam naród, że oni naprawdę pomogą nam w trudnych czasach. Ja jestem po prostu niezmiernie wdzięczny, jak mówię, jak i większość Ukraińców, którzy przyjechali, i ja życzę, żeby u Polaków też było wszystko dobrze, żeby ich kraj piękny, piękna Polska zawsze kwitła i że my będziemy chyba wdzięczni do końca swojego życia Polakom.
Tak. Tak, i nasze dzieci też. I my będziemy, i to musi wejść, to zdarzenie musi wejść do historii ukraińskiej, żeby Wszystkim dzieciom opowiadały, jaki był polski naród, jak on przeciągnął rękę i żeby to połączenie i zjednoczenie było na zawsze.
No.
Dziękuję wszystkim, że oglądaliście mój film. Stawcie lajki, piszcie komentarze i jeżeli jest dla was to ciekawe, o czym opowiadam, to piszcie w komentarzach i ja będę wiedział, że dla was to jest interesujące. Dziękuję wszystkim. Do zobaczenia.